To jest present continuous. To jest czas, który opisuje rzeczy i czynności, które się dzieją teraz. Teraz, w tej chwili lub w najbliższej zaplanowanej przyszłości. Na przykład teraz siedzę e, na krześle. I'm sitting on the chair now. Albo że jadę na wycieczkę jutro. I'm going on a trip tomorrow. I tutaj musisz zapamiętać, że pytania zawsze piszę am, are, is przed osobą. Am jest I, później jest czasownik z ing. Na przykład coming, looking, playing, czyli to be, osoba plus czasownik z ing. To be przy you, we, you, they jest are, dlatego jest na początku. Później jest he, she, it, to przed nimi jest osoba, jest to be, is. Czyli to trzeba zapamiętać. Jak są pytania, one się zaczną od tych rzeczy, gdy będą takie osoby, a do każdego czasownika dodam ing. Więc na przykład będzie z tego można by było zrobić, czy ona tańczy. Is she dancing? Y, Czy ty jesz? Are you eating? Czy ja jestem... Ym, czy ja piję? Am I drinking? I teraz krótkie odpowiedzi. Yes, bo ona tak. I yes dodaję osobę I am, czyli to biorę stąd, tylko przesuwam tu. Stawiam yes, to przesuwam tu. Czyli yes I am, tak ja tak. Yes you are, tak ty tak. Wszystkie byłyby yes you are, yes we are, yes you are, yes they are. I yes he is. Yes she is, yes it is. A na, na, na nie dodaję tylko później not. W skrócie będzie I am not, you are not, he is not. Czy to rozumiesz?
Mhm.